Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak tam, biorą rybki?
Panie, w Polsce to tylko ryby nie biorą.
No ale to chyba na wędkę, bo na tego drona na pewno coś złowię.
E no, bez jaj.
No właśnie, że z jajem. Dron, który potrafi wylądować na wodzie, potrafi latać w deszczu, nagrywa filmy cztery K w pięćdziesięciu klatkach, robi zdjęcia w rawach. Power Egg X, to o nim dzisiaj będzie mowa, zapraszam. Chciałbym wam powiedzieć, no bez jaj, ale, ale nie powiem tak, bo mam tutaj jajo drona jajo Power Egg X. Dzięki uprzejmości firmy Aeromind miałem możliwość przetestować go przez ostatnie dwa tygodnie, polatać, sprawdzić, jaki ma czas lotu, jak nagrywa kamera, jak robi zdjęcia. Oczywiście lądowanie na wodzie to też za chwilę. No, dane na papierze są całkiem imponujące, jak to będzie w praktyce zaraz zobaczymy, ale najpierw przyjrzyjmy się trochę temu zestawowi. Dron mieści się w walizce podobnej do tej z Phantoma cztery, lecz nieco mniejszej, a znajduje się w niej w postaci jaja, które trzeba odpowiednio złożyć. Oddzielnie znajdują się złożone ramiona z założonymi śmigłami samorozkładającymi się. Aby przygotować drona do startu, należy zdjąć plastikową obudowę, zamocować ramiona, włożyć baterię, ale wcześniej upewnić się, czy mamy na pewno włożoną kartę pamięci, która mieści się pod baterią. Następnie zamykamy plastikową obudową i tak oto Power Egg X jest gotowy do lotu. Jednak aby dron mógł latać w deszczu, dodatkowo należy założyć plastikową, wodoszczelną, przeźroczystą obudowę. Do wylądowania na wodzie wystarczy podczepić jeszcze piankowe płozy i tym sposobem jajo jest w pełnym rysztunku. Jeśli chodzi o kontroler, wygląda podobnie jak ten od Xboxa, jest dość masywny jak na jego rozmiar, wygląda solidnie. Zwróciłem uwagę na gumowe uszczelniacze przy drążkach, które chronią środek kontrolera od różnych nieczystości, kurzu czy nawet wody, lecz nie jest on wodoszczelny. Uchwyt na telefon jest naprawdę w porządku, wolałbym taki mieć chyba w kontrolerze od Mavica dwa. Ogólnie wszystko co trzeba jest pod palcami, więc jak dla mnie jest ok.
Przycisk automatycznego powrotu oczywiście też tutaj się znajduje. Do dyspozycji mamy również przełącznik trybu lotów profesjonalny, normalny i łatwy, przy czym ten ostatni działa jak tripod w dronach od D J I. Ładowarka przypomina mi tą od Phantoma cztery i wyglądem, i tym konektorem. Ładowanie baterii trwa około godziny. Aplikacja, na której działa dron, to Vision dwa plus. Po jej uruchomieniu musimy wybrać tryb, w jakim chcemy używać drona. Layout apki wygląda podobnie jak inne tego typu aplikacje, nie ma się do czego przyczepić, wszystkie parametry lotu są widoczne i czytelne. W trybie filmowania w automacie mamy do dyspozycji jedynie zmianę korekcji ekspozycji, natomiast w trybie manualnym czułość oraz prędkość migawki. Jak już wcześniej wspominałem, kamera tego drona nagrywa maksymalnie w formacie cztery K pięćdziesiąt klatek, a nawet sześćdziesiąt dla standardu N T S C. Tryb fotograficzny oferuje nam nieco więcej w manualu, bo oprócz czułości i czasu naświetlania mamy do wyboru jeszcze ręczny balans bieli. Zdjęcia mogą być zapisywane w formacie J P E G oraz R A W, a wykonywać je można w kilku trybach takich jak pojedyncze foto, seria zdjęć, bracketing czy H D R. W jaju nie zabrakło także funkcji inteligentnych takich jak Follow Me, czyli śledzenie obiektów, czy znany wszystkim Point of Interest, a nawet Quick Shot. Zacznijmy w takim razie od trybu waterproof, czyli lądowanie na wodzie i latanie nad wodą. Po założeniu wodoszczelnej obudowy i piankowych płóz wypornościowych dronem bez problemu można lądować i startować na wodzie. Nie ma również żadnego problemu z lataniem nisko nad wodą, gdyż w tym trybie system optyczny działa tak, żeby dron nie sprawił nam figla, próbując na przykład samodzielnie wylądować. Po wodowaniu i wyłączeniu silników dron zaczyna sobie dryfować, nie mamy nad tym kontroli, a szkoda. Szkoda, że inżynierowie nie pomyśleli o dodaniu trybu na przykład łódki. Myślę, że jest to do zrobienia na poziomie software'u i zwiększyłoby nieco bardziej funkcjonalność, bo można by było sobie wtedy delikatnie na przykład tym dronem podpłynąć w dane miejsce. Filmy nagrywane w obudowie wodoszczelnej wyglądają nieco gorzej, wiadomo, zniekształca je obraz plastikowej obudowy.
Panie, za moich czasów to się inaczej ryby łapało.
No ale teraz się łowi tak.
To se połapałem.
W ciągu ostatnich dwóch tygodni świeciło słońce, była piękna pogoda i nie było ani grama deszczu, więc nie byłem w stanie sprawdzić tej wodoszczelnej obudowy. Trudno. Według instrukcji czas lotu tego drona to trzydzieści minut. Ja sprawdziłem i było to dokładnie dwadzieścia cztery minuty, ale to zawsze w instrukcjach producenci tak, y, podają w la-, w warunkach laboratoryjnych czasy lotów. Jeśli chodzi o zasięg, instrukcja tego nie podaje, ale w sumie dobrze, bo ja to właśnie sprawdzę. Jestem w centrum Kielc, zobaczymy, jak daleko można odlecieć w warunkach miejskich.
I tak jak widać, w mieście zasięg z w miarę płynną transmisją obrazu oscylował wokół czterystu metrów, co uważam za całkiem niezły wynik, biorąc pod uwagę fakt, że ostatnio Szafa wspominał mi, że w tym samym miejscu nie był w stanie odlecieć Maviciem Mini dalej niż sto metrów. Sytuacja diametralnie zmienia się, gdy zrobiliśmy z moim obserwatorem test zasięgu poza miastem. Początkowo odlecieliśmy maksymalnie na odległość
tysiąc sto siedemdziesiąt dwa metry. Max.
by chwilę później zmienić kierunek lotu i odlecieć na imponujący wynik,
dwa tysiące sześćset dwadzieścia pięć metrów. Dalej chyba nie poleci.
przy czym transmisja była całkiem płynna jak na tę odległość. Muszę zaznaczyć, że w większości testów, które wykonywaliśmy nagrywając ujęcia testowe kamery nad pobliskimi polami, zasięg oscylował jednak wokół jednego kilometra. W okolicach takiej odległości zazwyczaj obraz był klatkowany na tyle, że ciężko było zrobić płynne ujęcia. Ogólnie wynik testów zasięgu uważam za pozytywny.
No flying zones to dla tego drona nie jest żaden problem.
To prawda, w przeciwieństwie do dronów D J I tutaj nie ma takich ograniczeń jak N F Z, więc bez problemu możemy wystartować bez żadnych przeszkód, na przykład spod samego stadionu, gdzie normalnie w D J I Go nie ma nawet opcji, żeby zbliżyć się do tego miejsca. Jednak brak tego ograniczenia może przysporzyć kłopotów osobom, które nie mają odpowiedniej wiedzy i uprawnień, więc tutaj temat jest dyskusyjny i nie będę go kontynuował.
Niby nie mam czasu na te testy wszystkie, bo mam trochę koszenia, na przykład trawnika pod domem, ale to jest chyba idealny moment, żeby sprawdzić funkcję śledzenia obiektów poruszających się. Także teraz będzie test kosiarza.
Test kosiarza wypadł bez zarzutu, dron podążał za mną na kilka różnych sposobów. Inteligentne funkcje takie jak Point of Interest czy Quick Shot też działały bez zastrzeżeń.
Swoją funkcję nieźle też spełnia przedni system antykolizyjny, choć czasem miałem wrażenie, że odległości, jakie pokazuje radar, mijają się nieco z wartościami rzeczywistymi.
Pokażę trochę, jak inni pracują, nie tylko ja. Proszę bardzo, funkcje autonomiczne naprawdę dobrze działają. Jest tutaj w ustawieniach gimbala taka funkcja jak F P V, a że trochę latam F P V, to jestem bardzo ciekaw, jak ona się sprawdzi w tym dronie. Zaraz sprawdzę.
A teraz kilka ujęć nagranych dronem Power Egg X. Nagrywałem w pięćdziesięciu klatkach, czasami w trzydziestu klatkach, bo się samo przełączało. I nagrywałem cztery K, które zrobiłem downscaling do Full H D, także teraz obejrzymy, jak wyglądają ujęcia nagrane jajem. No i oczywiście zdjęcia. A te po zrzuceniu na komputer prezentują się całkiem nieźle, choć moim zdaniem są za bardzo przeostrzone. Ogólnie kolory wyglądają na naturalne. Większość zdjęć zrobiłem z manualnym balansem bieli, ale sporo też w automacie. Odwzorowanie barw jest w miarę naturalne, zdjęcia zrobione pod światło wyglądają całkiem nieźle, spodziewałem się, że będzie gorzej.
Podczas robienia zdjęć przy ostrym dziennym świetle bez użycia filtrów N D zdecydowanie widać tych szczegółów jednak za dużo, szczególnie po zbliżeniu nieco kadru, ale nie wygląda to tak bardzo źle. Niestety zdjęcia nocne w automacie wyglądają kiepsko, szczególnie w wysokich czułościach, a te wiadomo w nocy będą wyśrubowane na maksa, więc widowiskowe kadry zdominują nam równie widowiskowe, lecz mniej fajne szumy na obrazkach. Natomiast w manualu przy I S O sto z czasem naświetlania dwie sekundy fotki wyglądają już całkiem, całkiem ok. Sprawdziłem też, jak wyglądają rawy i z takiej nocnej fotki można wyciągnąć nieco więcej, ale i tak ilość informacji zapisana z matrycy nie oszałamia. Po drobnych korektach w Lightroomie z takiej na pozór słabej dziennej fotki można wyciągnąć i tak fajny obrazek, wszystko zależy tutaj od stylu i gustu fotografa. Może kamera ta nie jest szczytem techniki współczesnej fotografii lotniczej, to na ilość zastosowań tego drona i tak jest nieźle. Podsumowując, chciałbym powiedzieć, że na początku byłem bardzo sceptycznie nastawiony w ogóle na widok tego drona, no bo przecież dron jajo to może się tylko kojarzyć z jednym, no zabawka. Natomiast z każdym kolejnym testem, z każdą kolejną chwilą spędzoną z tym dronem uświadomiłem sobie, że pod skorupą tego drona czai się naprawdę niezła technologia, a dodatkowo funkcjonalności, jakie posiada, sprawiają, że ten dron jest całkiem, całkiem wyjątkowy. Oczywiście ma swoje plusy i minusy i teraz o nich właśnie opowiem. Na początek kilka plusów. Niewątpliwie główna zaleta to możliwość latania w deszczu i lądowania na wodzie. Jednak do czego to może być wykorzystane, tego nie wiem, ale jeśli ktoś będzie miał potrzebę mieć właśnie takie funkcje na dodatek z możliwością filmowania, to znalazł właśnie idealne rozwiązanie. Niezły czas lotu i przyzwoity zasięg plus funkcje autonomiczne to niewątpliwie plusy tego drona. Brak zaprogramowanych N F Z-ów, pięćdziesiąt klatek w cztery K to zdecydowanie duży plus jego kamery, możliwość używania jaja jako kamera ręczna, czyli coś, o czym wcześniej nie wspomniałem, to również pozytywna cecha tego urządzenia. A teraz minusy, jakie wyłapałem podczas użytkowania Power Egga. Miałem spory problem z precyzyjnym, płynnym filmowaniem obiektów lecąc po okręgu, to jest ruchy w osi jaw. Zauważyłem również, że kamera po zmianie baterii wracała do ustawień defaultowych, z automatu przestawiając się na Full H D trzydzieści klatek na sekundę. Aplikacja czasem wieszała się lub wyłączała podczas lotu, ale czy to jest problem samej apki, czy telefonu, nie wiem, jednak stwierdzam, że miałem z tym problem. No i oczywiście duże szumy w wyższych czułościach I S O, szkoda. To chyba byłoby na tyle o dronie na ryby. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam teraz do zasubskrybowania mojego kanału, kliknięcia dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Łapka w górę też by się przydała. Pozdrony dla wszystkich i do następnego odcinka. Cześć!